Oliwia Bieniuk z każdym tygodniem zyskuje coraz więcej na popularności w internecie. Według wielu osób nastolatka coraz bardziej przypomina swoją zmarłą matkę. Teraz na wielu portalach w komentarzach trwa gorąca dyskusja. Oliwia Bieniuk, mimo młodego wieku, ma już za sobą pierwsze kroki w świecie modelingu oraz reklamy. Jednak jej tata Jarosław Bieniuk bardzo się stara, aby nastolatka teraz skupiła się przede wszystkim na nauce. Mimo wszystko dziewczyna jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych, a ostatnio odpowiadała nawet na pytania od swoich fanów. Jednak teraz w mediach aż zawrzało przez jedno z jej zdjęć. Oliwia Bieniuk jest coraz bardziej podobna do mamy? Na niektórych z portali internetowych można znaleźć informację, że właśnie na profilu nastolatki pojawiło się nowe zdjęcie, na którym widać gigantyczne podobieństwo Oliwii do Anny Przybylskiej. Problem w tym, że fotografia została opublikowana wraz ze wpisem dziesiątego listopada ubiegłego roku. Co więcej, części z nich nawet już nie ma na profilu nastolatki. Jednak nie da się ukryć, że Oliwia Bieniuk wygląda na nich wprost oszałamiająco. W komentarzach zarówno pod jej wpisami, jak i na wielu portalach internetowych możemy znaleźć całe setki komentarzy dotyczących jej wyglądu. W tym temacie fani Oliwii podzielili się na dwa obozy. Dla pierwszej grupy z roku na roku nastolatka coraz bardziej przypomina swoją mamę, czyli Joannę Przybylską. Dodatkowo wielu fanów nastolatki doskonale pamięta jej matkę i po jej śmierci zaczęli śledzić losy nastolatki. Inni natomiast są zupełnie innego zdania. Dla nich nastolatka to wykapany tata i to właśnie pomiędzy nimi dostrzegają najwięcej podobieństw.
Oczywiście każda z grup cały czas pozostaje przy swoim zdaniu i ani myśli o zmianie frontu. Tak bardzo podobna do mamy, pisze jedna z internautek. Co za piękna dziewczyna. I do mamy podobna jak dwie krople wody, czytamy. Nie wiem, gdzie niektórzy widzą tu Anię. Oliwka jest bardzo podobna do taty, natomiast synowie wyglądają jak mama. Oliwia za to ma chyba charakter po mamie, dodaje kolejna internautka. Nie da się ukryć, że młoda gwiazda ma bardzo nieprzeciętną urodę. Jednak stwierdzenie, do którego z rodziców jest bardziej podobna, jest bardzo trudne. Oliwia ma bardzo wiele cech zarówno Anny Przybylskiej, jak i Jarosława Bieniuka, i właśnie to połączenie sprawia, że szesnastolatka zachwyca tysiące internautów.